Założone w tysiąc pięćset trzydziestym piątym roku przez konkwistadora, zdobywcę Francisca Pizarra miasto Lima było wielokrotnie prześladowane przez trzęsienia ziemi. Największe z nich miało miejsce w tysiąc sześćset osiemdziesiątym siódmym roku, a ostatnie większe trzęsienie ziemi było, Lima była świadkiem w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Jednak wydaje mi się, że ciągle widać ślady, jakby te miasto było nawiedzane przez takowe. Jeśli tylko spojrzę, spojrzymy z widoku naszego tarasu, budynki, które, które się tam mieszczą, wyglądają troszkę jak slumsy, zdają się osuwać, a niektóre zdają się być ruiną właśnie na skutek trzęsienia ziemi. Ciekawostką jest, że Lima, czyli stolica miasta, dziesięciomilionowa metropolia, leży na granicy dwóch płyt tektonicznych. Jedna oceaniczna, płyta Nazca, która prawdopodobnie wzięła nazwę od tutejszej miejscowości, gdzie znajdują się słynne rysunki na polach, gigantyczne piktogramy, czy jakby to nazwać, a druga południowoamerykańska, czyli tutaj na granicy piętrzących się aż pod niebo And, sięgających siedem tysięcy metrów wysokości, jest granica tych dwóch płyt. A my za chwilę ruszamy w kolejną drogę. Dzisiaj trzeci dzień naszego pobytu w Peru. Jest piątek. Słoneczko troszeczkę przygrzewa. Właśnie zjedliśmy śniadanko z Antonem i ruszamy. Ruszamy jeszcze raz na podbój Limy. Dzisiaj zobaczymy to, co się nie udało zobaczyć wcześniej, a to pokażę wam później. Będzie to niespodzianka. Piątek, przepraszam, już jutro wieczorem lecimy do Cusco, gdzie czekają, czeka nas masa nowych atrakcji. Tutaj widać ślady naszego śniadanka. I po raz ostatni zobaczcie, jak wygląda dzielnica Los Olives. Los Olivos.
Tutaj nas złapali na busik. Twierdzo, twierdzi kierowca, że za trzy sole od osoby pojedziemy, zobaczymy.
Nie patrz, otwarte drzwi, kurwa.
No. <laughs> Jeszcze nam drzwi nie zamknęli.
Nie zamknął.
<laughs> Masakrycznie ruchliwa ulica. I dotarliśmy na tą górę wspaniałą. Mamy tutaj piękny widoczek na Pacyfik z Miraflores, z fajnego obiadku, chociaż nie, nie najtańszego. Dotarliśmy do pod statuę Jezusa Chrystusa. Statua del Cristo de Pacifico. trzydziestosiedmiometrowy monument. Odpowiednik tego, który znajduje się w Rio de Janeiro. Też z fajnym widokiem z góry. Pewnie już nie tak imponujący jak w samym Rio, ale wydaje mi się, że warto było tu podjechać. Taksówkarz ostrzegał nas, że schodząc na dół może być mocno niebezpiecznie. Także jakoś wspólnie zdecydowaliśmy, że poczeka na nas jeszcze dziesięć minut i pojedziemy sobie na spokojnie razem z nim. Także tak oto wygląda to miejsce. Chrystus uniesionymi ramionami w niebo. Krajobraz taki jest tutaj nieco pustynny, można rzec, ale rozciąga się wspaniała panorama na całą metropolię stolicy Peru, dziesięciomilionowe Peru, yy, przepraszam, dziesięciomilionową Limę, całe wybrzeże, Barranco, dalej Miraflores, gdzieś z tyłu nasza dzielnica. Niestety trochę widoczność jest dzisiaj umiarkowana. Przypomina to taki smog nad Meksykiem, ale to po prostu chyba są chmury, które schodzą na dół. I tu jeszcze mały rzut z przybliżenia. Zobaczmy. Godzina szesnasta i w końcu przyszedł czas na zwiedzanie Muzeum Prekolumbijskiej Piramidy Glinianej z czasów, z czasów drugiego wieku, zbudowanej w drugiego wieku, drugim wieku naszej ery do y, ósmego wieku naszej ery, z tego co wiem. Ciekawe, takie ogrodzone dookoła.
Po zwiedzaniu pomnika Chrystusa poczekaliśmy chwilę i mamy teraz wycieczkę angielskim przewodnikiem po angielsku. Tutaj mamy jakąś grupkę Niemców i za chwilę zwiedzamy. No fajna piramidka, można było ją podziwiać już wcześniej. Musimy niestety chodzić w maskach cały czas, tutaj jest taki obowiązek. Wydaje mi się, że wydaje mi się, że tam będziemy się wspinać. No ciekawa pozostałość historyczna. Wszystko podobno zrobione z gliny. Tutaj kultura nawet jeszcze przed Inków, przed Inkami powstała. Może nagram coś jeszcze, jak przewodnik będzie nam opowiadał o tym miejscu. Jest tam coś ciekawego w środku?
Takie wiesz, szczątki.
Aha. Za chwilę zobaczę jakieś pozostałości kości dawnych tutaj ludzi zamieszkujących. No powiem tak, no nie przypomina to zbytnio piramidy w Gizie, piramid w Gizie, Cheopsa czy, czy Chefrena, ale, ale coś ciekawego na pewno. Zaraz zobaczymy, jak prowadzi dalej droga. Gdzieś będziemy się wspinać tam wyżej.
Close to the ocean. Then I will explain to you about the material that they used in its time, and then I will explain to you the reason why the people decide to build in vertical position, because it's not common to see like that. It's common to see like this. Vertical position is very strange, and then I will explain to you the reason. Now I will give you some minutes more. Ask me, I have a question for you. What happened if in Lima rains? If in Lima rains, this area will disappear. Fortunately, in Lima no rain. Remember, in Lima rain only twenty millimeter a year. It's nothing. Lima is a desert area, but we obtain the
Masakra, co nie?
Ciekawe, no.
fresh water from the river. The Rimac River is located in Lima downtown. That's time they prepare channels irrigation to transport the fresh water until that area. To that way, three blocks to that way, three blocks more to the other direction. En la cordillera, allá.
Exacto, sí, es verdad, es verdad. Solo en verano nomás. En verano nada más. Put in fetal position like this. Then they cover very well with some textile, some rough very well. Finally, we then covered everything. They prepare a fake head and they put in the upper the fake head. Why the fake head? Because the fake head symbolizes the new face in another world. That's why then they put some food, some corn, some water, some item that they used in its time, because remember, they believed in the after life. Okay?
Voy a hablar un poco sobre um, la Huaca Pucllana.
Okay. Okay, today I will, he will talk about Huaca Pucllana Museum, about this place.
Nos encontramos en el Mirador de los Apus.
This is the Mirador of the Apus. Apus means the mountain. Important divinity for the many civilizations.
Estamos a una altura de veinticinco metros por la base de la pirámide y el paisaje natural que nos, que nos rodea. Responde a la pregunta, ¿qué veían los Lima desde lo más alto de la Gran Pirámide?
Wow, he said that now is twenty, the altitude now is the, the pyramid is twenty to twenty-five meter. It's like a building with eight floor. He explained about the view, not today, many years ago, one thousand two hundred years ago, we have to imagine about all that area that time. Listo.
Um, esta ubicación nos permite saber que Pucllana, en sus cuatro puntos cardinales, está rodeada por
Okay, this is important. Eh, eh, puntos cardinales, ya, ya me olvidé cómo se puntos, ¿cómo se llama puntos cardinales? Cardinal, po-, cardinal points, yes, it's the orientation. Ahora sí.
el norte, el norte, el, el norte del Cerro San Cristóbal, que está por ese lado,
The north, ah, the, the San Cristobal actually hills over there.
¿ya?
This is north, this is north, this is the north, sorry, this is north, yes. The north, yes, the north over there, with the, the hills, San Cristobal Hill is very famous in Lima downtown, yes. Another, otra cosa más.
El sur, el cerro, el, el Morro Solar,
South, yes. Ah, yeah, Morro Solar Hills over there to the Chorrillos, actually, yes.
el este por los cerros Lineales de las alturas,
The, the east, no, the, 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 the mountain or the highland over there, yes.
y por último, el oeste del mar.
In the the west, the, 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 the ocean, for example, the sea. Well, now it's not possible to see the ocean because there are many buildings. No, it's so foggy today. ¿Qué más?
Es todo. Well, thank you for your explanation. Muchas gracias por tu explicación.
Muchas gracias.
Ahora primero, la tumba. Claro, habla de la tumba nada más y ya lo vas a decir en español. En español. Yo te- no, no, está bien, está bien. No te digo para hacer nada más. Yo te voy traduciendo poco a poco, no te preocupes. ¿Ya? We have another another person, like like, like kids, now to explain some special area. Huh? Okay.
Hola con todos, mi nombre es Alison, tengo doce años y bienvenidos a la Plaza del Banquete.
Okay, good afternoon.
Hola.
You know, she is uh, twelve years old. Yeah, I will explain to you about that, that area, for example. Sí, a ver.
Aquí se puede ver una de las tumbas que se encuentran en esta pirámide. En la parte más elevada de esta pirámide están las tumbas de las personas más importantes de la cultura Wari.
Okay, so she explained that yeah, on the top of the temple, it's possible to see important tombs to belong not Lima civilization, belong to the second occupation. Do you remember I had explained about the second occupation? The one belonged to the Wari Empire, not eight hundred eighty. Yeah.
Dentro de la tumba podemos observar, eh, varios fardos, de los cuales el del fondo tiene una cabeza. Esa cabeza es falsa, ayuda a simbolizar la importancia y grandeza de la persona que ha sido enterrada ahí.
Yes, it's very important to explain one more time. Uh, inside they put two mummies. It's very important, interesting because in, in each tomb, all the time they put two mummies, probably symbolize duality. But one of them, no, they put a fake head. No, I explained to them that the fake head for the people symbolize the new face in another words. Huh?
Dentro de la tumba también han sido encontrados otros fardos, de los cuales tres pertenecen a bebés, uno de dos años aproximadamente y otros dos que han sido recién nacidos.
Oh, there is a small package over there, the mini mummy bundle. This one, yeah, are babies. Yes. Uh-huh. ¿Qué más, qué más?
En la parte del suelo también podemos observar que hay, eh, ofrendas para la persona. A veces la cantidad de ofrendas que han sido dejadas dadas para esta persona simbolizan la grandeza e importancia de esta en la cultura.
Okay, in some tombs, no, actually, when the, when uh, the people, very important people, not like that, they put a lot of some offerings. But if you realize that in that area put a lot of offerings, it's because probably have a high status, for example. This you know, represent probably the very elite group, actually.
Al otro lado podemos observar que hay estos postes de acá.
Over there.
Es una simulación de lo que pudo haber existido en este lugar.
You remember ten minutes ago I showed you two original posts? Yeah, this is the, the, the recreation. The idea, she explained that in that area, they put some posts until two meters to support that a roof, to protect for the sunlight in summer season, of course.
Estos postes servían para sostener un techo debajo del cual se celebraban reuniones en las cuales se consumía carne de tiburón blanco, tiburón azul, tiburón cobrizo y tiburón diamante, ya que colmillos de estos tiburones.
The yellow, yes, the yellow flowers, the, the yellow, the, the flower cotton.
Oryginalne liście koki.
Yes. Okay, now we have two gizmos to explain about this area too. Listo, chicos, porque yo estoy viviendo con ellos. Entonces ellos hablan inglés, pero no se preocupen, ellos hablan inglés, me refiero, y ustedes van explicando y yo les voy traduciendo para ellos, no se preocupen, ¿ya?
No. Bueno. Hola. Bueno.
Sí, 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 eso, eso estoy haciendo, jefe.
Hola con todos.
Okay, please.
Hola.
Hola con todos.
Now he says, everybody, hello.
Oh, mi nombre es Dylan.
His name is Dylan.
Y les vamos a explicar un poco sobre la flora y fauna que hay acá.
Yeah, they will explain to you about the flora and fauna about in this area. Mm-hmm.
Primero, empezaré con la flora.
Mm-hmm. About this part, not the flower, this part, huh?
Miren, por ejemplo, acá hay muchas plantas de un tipo que usaron en el periodo prehispánico.
Mm-hmm. You know?
Por ejemplo, algunas para los rituales religiosos, para la medicina y para la comida.
Okay, I explained that they use the plant for many, many actually different uh, areas, for ritual, or for like medicine, for example, or for or to eat, for example, in that time.
Y bueno, por ejemplo, acá tenemos una planta llamada totora. Esta fue utilizada en su época para los caballitos de totora. Y por acá se encuentra el junco, una planta hecha para también que usan para hacer canastas y distintas cosas para guardar alimentos y materiales.
Okay, he explained not uh, in that part is possible to see the totora plant. It's good to prepare, for example, artificial boat. Or for example, if you have a Titicaca Lake about the uh, uh, artificial island, they use the totora plant, for example, no? If they have another one, the junco, not to prepare some basket, for example, not to carry things, for example.
Ya bueno, y ahora les doy a mi a pase a mi compañero Nico para que explique la fauna.
Okay, now I need to explain to you about the animal here. Huh?
Les hablaré sobre un animal que se llama el pato joco. Es igual que los patos, pero estos pueden verse diferentes colores que otros. Estos, estos siempre salen como de esta forma, negritos y blancos.
Okay, let's explain to you about this special duck, because if you compare with another duck, in that we call the duck hockey, the size is not huge actually, huh? With a special color, the blue or green color approximately. But this is the, this is the dark, the dark green color actually. Algo particular como es el pato joque. ¿Por qué decimos pato joque, te acuerdas?
Hmm, ¿cómo se llama el pato joque?
Pato joque, ¿cómo es?
Hace como un poco.
Hok, hok, no? Yeah.
Sí, medio sí.
Hok, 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 no?
No suena como un pato, no suena como un pato real.
Okay, he said that the, the normal, the, the simple pato is quack, quack, quack. This pato, the sound is different. It's hok, hok, hok. That's what we call the duck hawk. This kind of duck. ¿Qué más, qué más, qué más?
Aquí también podemos ver dos alpacas y llamas.
Alpacas and llamas. Uh-huh.
Estos, estos pueden verse diferentes. Estos otros se ven de diferentes colores y comen comida de raíz.
Yeah. No, he said that there are different kind of uh, camels. There are alpacas. Most of them are alpacas. And one of them is the llama. But it's possible to see different colors. But the color could be llama or alpaca. The difference is when you see the size or when you see another kind of the, the face, for example. Dime,
Además tienen distintos tamaños de cuello. Creo que los más, los cuellos más cortos, creo que eran las alpacas, y los más cortitos.
La al revés, al revés, al revés, al revés. Al revés, okay. Okay. Explain that the llama is bigger than alpaca, long neck for it. They cut this plant and then they prepare like a tea to drink there, to communicate with their ancestor, because it has mescaline. This is a hallucinogenic plant, similar, similar to peyote, for example, has mescaline. In the jungle, people use another ones, ayahuasca drink. Ayahuasca drink have D M T. This one have mescaline.
No i wracamy, właśnie zakończyliśmy ponadgodzinne zwiedzanie tego muzeum Huaca Pucllana. Pucllana. Bardzo fajny przewodnik, bardzo nam tutaj ciekawie opowiedział całą historię. Najbardziej intrygujący jest fakt, że to, że wszystko, co tutaj widzimy dookoła, jest z gliny powstałe i dzięki temu, że prawie w ogóle tutaj nie pada, chociaż jest to strasznie dziwne, bo wydaje się, że pada, że pada tutaj codziennie, to dzięki temu to przetrwało. Gdyby był to jakiś intensywny deszcz, przewodnik mówił, że cała ta piramida, teren tych świątynny z czasów jeszcze przed Inków, cywilizacji sprzed, sprzed Inków, legnąłby dawno w gruzach, więc jest to na pewno bardzo intrygująca sprawa, rzecz. Także idziemy teraz na jakąś kolacyjkę, zobaczymy i wracamy na naszego hostelika.